Proszę Państwa, uwaga, wymieniam. Jak zdobyć przyjaciół i zjednywać sobie ludzi, jak osiągnąć szczęście, obudź w sobie olbrzyma, jak być bardziej uważnym, no i tak dalej, i tak dalej.
Jak nie marnować,
Jak występować publicznie nie tylko w telewizji.
jak jeść zdrowo. Oj, oj.
Temat, który dotyczy poradników najróżniejszej maści. Okazuje się, że są wśród nas tacy, którzy właściwie swoje życie i jego tryb i tok wyznaczają tym, co napisane jest tylko i wyłącznie w poradnikach. Czy to w ogóle możliwe, a jeśli ktoś to robi, jak to się może skończyć? O tym chcemy porozmawiać.
Z Aleksandrą Gersz, dziennikarką, i Piotrem Cieleckim, coachem.
Dzień dobry.
No, każdy ma taką, taką chęć, żeby być ogarniętym człowiekiem, prawda?
Tak, tak.
Patrzy na swoich przyjaciół, obserwuje, że oni jakoś tak ze wszystkim zdążają, że ogarniają.
Ogarniają.
Ja cały czas mówię, co my byśmy w tych czasach zrobili bez słowa ogarniać, prawda?
Tak, tak.
Być nieogarem największy grzech, jaki może człowiek popełnić, żyjąc na tej ziemi.
Tak. Tak.
I pani droga Olu, tak się zdarzyło, że przysz, przyszedł do pani, przyszła taka konstatacja, jestem nieogarem.
Tak. Tak. I postanowiłam, że chcę być ogarem. Powiedziałam sobie, będę ogarem. Raz, ogarnę się. Więc podeszłam do tego, tak, podeszłam do tego tak całościowo.
Nabyłam drogą kupna.
Nabyłam drogą kupna. Wydałam dużo, ale to nieważne, to się nie robi dla samorozwoju.
Okej.
Wydałam, kupiłam dużo poradników. Postanowiłam je czytać, jeden po drugim i być lepszym człowiekiem.
Mhm.
Yy, byłam...
Zasada była, że stosuje się pani jeden do jednego do tych rad, które są w nich zawarte?
Yy,
No tak jest najlepiej, Tomaszu, co to za pytanie?
tak, ale chciałam tak rozsądniej, bo mówię sobie,
Okej.
Proszę.
dobra, rozsądniej, tylko to, co mi pasuje. W sensie, jeśli jest coś niekomfortowego, okej, ale nie będę jakoś tak na sto procent wszystkiego wypełniała, no bo bez przesady. Skończyło się to tak, że po pe- najpierw byłam bardzo pilna, naprawdę byłam bardzo pilna.
Czyli jak lekcję pani odrabiała? Od czego się zaczęło z tymi poradnikami? Ćwiczenia? Niech zgadnę. Ćwiczenia były?
Były ćwiczenia w poradnikach, w sensie były, w sensie czytałam poradniki ogólnie, bo postanowiłam też się duchowo, psychicznie
Mhm.
Mhm.
rozwinąć, ale oprócz tego było też dobre odżywianie, mhm. dobre oddychanie, bo ono też jest ważne, dobre spanie, wszystko, dobre
Okej. Mhm.
I wydaje się, że recepta na sukces gotowa.
ćwiczenia. Tak, tylko nie naraz.
Aha.
W sensie wydaje mi się, że trochę za bardzo chciałam w jednym czasie stać się lepszą wersją siebie. Wiecie, o co chodzi, tak?
Mhm.
W
Mhm.
Oczywiście.
jednym czasie.
Mhm.
A to jednak zajmuje dużo czasu, czasem całe życie. I ja po prostu po tym całej mojej terapii uznałam, nie, jestem nieogarnięta. Nie będę. Nie. Nie. Mówię, nie, nie, przepraszam, Panie Boże, przepraszam, wszyscy, nie
Przepraszam.
Taka już pozostanę.
mogę.
Sorry, taka pozostanę.
Ale to jest łakomy kąsek dla coacha, do którego przychodzi ktoś taki, kto próbował wszystkiego i się jeszcze bardziej nie ogarnął.
Mhm.
Zaczęło mnie to męczyć po prostu.
Aha.
Robiłam najpierw ćwiczenia, a potem już zapominałam o nich. Wszystko mi się mieszało, bo w każdym było co innego.
Mhm.
Tutaj, tutaj komunikat.
Miałam... A...
Wypij wodę. Brałam, piłam wodę, ale już zapominałam się rozciągnąć.
Tak.
Ale to może jeszcze Warto by było napisać,
Pani Pani Olu, pani się przekołczowała.
Tak, to był przecoaching.
Mhm.
Doznała pani autoprzekołczingu.
Tak.
tudzież przekołczenia.
Przekołczenia.
Autoprzekołczenia.
Może, może przydałby się jeszcze poradnik, jak korzystać z poradników.
O.
O, o, jak korzystać z
Żeby, nie?
Może napiszę.
poradników.
Może.
Tak, o, jak fajnie nam kartki leżą.
Myślę, że jesteś idealną osobą, która może teraz z perspektywy doświadczenia śmiało doradzać, czego nie doradzać.
Tak jest.
Mogę sobie tak. wyobrazić, że nie raz, nie dwa miałeś kontakt z ludźmi, którzy na własną rękę chcieli ugryźć tę prawdę z poradników i co i okazywało się, że pierwszym problemem rzeczywiście jest to, że za dużo i za bardzo na jeden raz?
Tak. To jest tak, to jest na, tak naprawdę jeden z dwóch głównych problemów, że ludzie próbują się zmienić bardzo szybko i wielowymiarowo na tych wszystkich płaszczyznach. To jest pierwszy powód, a drugi, zauważyłem, to tak naprawdę leży w motywacji ludzi, bo my czasem po prostu nie chcemy wystarczająco mocno. Ja mam na przykład kolegę, który od pięciu lat powtarza mi, że on marzy o tym, żeby spędzić weekend w Paryżu.
Mhm.
Od kiedy dowiedział się, że jestem coachem, to pyta, czy mam jakieś narzędzia, które mogą w tym pomóc. Mówię, oczywiście, mam.
Powiedz, że ja mu mogę bilet kupić.
O, to nie wiedziałem tego.
Że Marzena ma narzędzie zwane jego kartą kredytową.
Ja mam narzędzie.
Póki co,
Ona nieodpłatnie mu kupi.
<laughs> Ja mogę mu, ja mu nieodpłatnie kupię.
póki co, co rok na święta przesyłam mu mapę Europy, gdzie Paryż zaznaczam dużym czerwonym kółkiem, Warszawę też i rysuję mu, że trzynaście centymetrów na mapie dzieli te dwa miejsca, ale no nie złapał aluzji do tej pory, bo cały czas opowiada o tym jako samotnej wycieczce szybowcem do innej galaktyki. I na poziomie deklaracji on mówi, że o tym marzy, ale to jest nieprawda, mówiąc wprost. No bo gdyby chciał wystarczająco mocno, to znalazłby sposób.
Oczywiście.
No, założę się, że każdy z nas był w sytuacji, że bardzo, bardzo, ale to bardzo chciało mu się siku. <laughs> I jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś wtedy miał brak motywacji w znalezieniu toalety.
Tak.
<laughs> Żeby mówił, no starałem się, robiłem wszystko, ale no nie wyszło, kurczę, nie poszło.
Tak jest.
<laughs> Ale wszystkiego bym się po tobie spodziewała, ale nie takiej metafory. Ona bardzo przemawia jednak,
Natomiast jest rzeczywiście trafna, prawda?
Ale przemawia, nie?
jest bardzo, tak, jest bardzo trafna.
Kiedy potrzeba jest wystarczająco silna, znajdziemy sposób.
Ale nie chcemy potępiać w czambuł wszystkich poradników.
Oczywiście, że nie.
Słuchajcie, bo ja tak, mogłabym tutaj do pani Oli y, powiedzieć, ojej, no ale po co pani te poradniki? Ale sama na przykład y, czytam takiej japońskiej, zapomniałam, świetnej babeczki o tym, jak uporządkować mieszkanie.
Marie Kondo.
Marie Kondo, która każe się żegnać z każdą skarpetką i nad
Tak.
Tak.
każdym ciuchem, prawda?
Też ją przerabiałam.
Jak ci idzie?
Tak, ale słuchajcie, nie no, przeczytałam i tak ona ma takie sposoby zwijania,
Mów jak ci idzie. Chałupa w połowie pusta?
Nie, pożegnałem się z poradnikiem.
Zwijania skarpetek, ja już to mam.
zwijania skarpetek, koszulek, no i tak to wszystko pięknie poukładałam do pierwszego razu, kiedy się bardzo spieszyłam i w ogóle już jest tak, po staremu, no.
Czy to przypadkiem nie jest tak, że ludzie zabierając się za taki choćby poradnik, czy za te, które pani przerobiła, powinni jednak wyznaczyć sobie konkretny, ale prawdziwy, szczery cel?
Przede wszystkim ważne, żeby ten cel faktycznie wychodził z naszego serducha, żeby to było coś, na czym nam naprawdę zależy, bo jak my robimy coś, nieważne, czy będziemy chcieli schudnąć, zdrowie się odżywiać, znaleźć nową pracę, czy się przeprowadzić, ale ta motywacja będzie przychodziła z zewnątrz. Będziemy to robić pod presją, nie wiem, otoczenia, mody, grupy rówieśniczej. Będziemy to robili, bo tak wypada, bo inni to zrobili.
No na Marie Kondo, tą po, porządkującą nasze życie i przestrzeń, ewidentnie była moda i jest do tej
No właśnie.
Tak, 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 tak.
pory w Polsce, prawda? Moja
Bardzo.
Tylko wtedy tego zapału nam starczy na tydzień, może na dwa, a potem stwierdzimy, że tak naprawdę tego nie chcę.
koleżanka z...
To po co mam to robić?
Pytanie, pytanie, czy na liście tych Podręczników, jak żyć, pojawił się też Simon Sinek. To jest taki autor, który bardziej chyba operuje w biznesie niż w life coachingu, ale napisał fantastyczną książkę, zresztą dwie,
A to nie. Mhm. Mhm.
No.
Znajdź swoje dlaczego.
yy, które trzeba, tak, znajdź swoje dlaczego, to jest ta
Mhm.
O.
pierwsza i od niej trzeba zacząć, a później, że liderzy jedzą ostatni.
Mhm.
Natomiast to, o czym mówisz,
I dlatego ty jesteś taki ogarnięty, bo przeczytałeś te książki?
i jeśli tak uważasz, to proszę.
Teraz mi o tym mówisz? I co ten Sinek mówi? Że co?
No i właśnie on mówi o tym, o czym mówi kolega, że trzeba znaleźć w sobie i on dzięki Bogu pokazuje, jak to zrobić,
Że? Swój cel.
Mhm.
po co istniejemy, co nas napędza i co jest naszym wewnętrznym why, jak to on zwykle
To
A to jest trudne.
mówi.
ja mam. To
Strasznie
To jest
ja mam.
trudne i trzeba, i
trudne.
To ja mam.
trzeba przez to przejść i on pokazuje jak. I myślę, że wtedy nawet te wszystkie poradniki, ale te dobre przede wszystkim, zaczynają mieć jakiś sens, bo tak to człowiek błądzi.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Dokładnie. To kiedy, tak jak mówisz, kiedy to po co jest wystarczająco silne, to jak się znajdzie już samo. Znajdziemy te sposoby.
Dokładnie tak.
No to ja mam.
Uh-huh. Masz?
Moje, ja mam odpowiedź na pytanie. No,
Jakie jest twoje po co? Uwaga, uwaga.
no moje po co to jest rozmawiać z ludźmi.
O.
Mhm.
To jest to.
To jesteś w dobrym miejscu.
I od, ale oczywiście, że tak. Od zawsze tak było i już, no.
Ale to jest fajne, dużo ludzi to nie wie. Dużo ludzi nie wie, co chce robić, kim jest.
Ale
Nie lubi siebie.
no i, i mają nadzieję, że takie poradniki odpowiedzą im na pytania, ale tak
Tak.
Tak.
powiadam po raz kolejny, że nie, nie potępiamy ich wszystkich w czambuł, tylko do poradnika też trzeba mieć instrukcję obsługi.
Tak. Nie. Nie, poradniki są fajne, ale trzeba po prostu umieć do nich podejść.
A czy...
W sensie trzeba na pewno wypełniać ćwiczenia, yy, chcieć się zmienić na pewno i nie nudzić się szybko.
Mhm.
I na pewno nie robić wszystkich naraz, <laughs> tylko może jeden.
Ale tu też poruszyłaś bardzo ważną rzecz, bo ja czytałem badania, które pokazują, że ludzie czytają poradniki, ale tylko piętnaście procent ludzi wypełnia ćwiczenia z poradników, a ćwiczenia są absolutnie najważniejsze w poradnikach.
Tak. One są najważniejsze.
Mhm.
Właściwie reszty mogłoby nie być. Reszta to jest
Tak.
Ale
wytłumaczenie, dlaczego ćwiczenia są ważne.
Słuchajcie, z...
powiem wam, że taka nuda te ćwiczenia czasami. Ja
No,
no da, ale
wiem, że trzeba.
nudne są <laughs> strasznie.
trzeba, ale wiecie co?
A.
Czytałam jeden poradnik, bo ja z kolei popadłam, ale to uważam, że to jest fajne uzależnienie, żeby się pozbywać, żeby nie gromadzić.
Mhm.
No.
I czytałam książkę świetnego faceta, który na przykład na początku mówi, jak ze swoim nadmiarem rzeczy się ogarnąć, jak nie, najpierw, żeby wyczyścić przestrzeń, nie mieć bałaganu. I on coś takiego powiedział. Jeżeli coś zajmie ci mniej niż dwie minuty, to zrób to od razu. I ja, pozostało mi to w głowie. Krzątam się szybko i mówię, a dobra, jak wrócę, jak wrócę, posprzątam, a za chwilę mam, jeśli, ale to zajmie mi mniej niż dwie minuty.
Mhm.
Pyk, pyk, pyk. I już organizuję sobie czystą przestrzeń wokół siebie.
Mam jeszcze pytanie, bo słuchając pani doszedłem do wniosku, że pani sobie przyrządziła z tych podręczników taką paeję.
Tak.
I tam było wszystkiego <laughs> dużo i naraz.
To był, to był miks.
Mix.
Ale gdyby teraz z perspektywy czasu pomyśleć, to któreś z nich rzeczywiście miały sens i chętnie pani do nich wróci? I jeśli tak, to czego one dotyczyły?
Na pewno jest taka książka Louise Hay, ona się nazywa Możesz uzdrowić swoje życie.
Jest trochę kontrowersyjna, bo na przykład ona momentami mówi, że od twojego pozytywnego myślenia zależy, czy będziesz chory, czy zdrowy, więc tak okej.
Mhm.
Ale generalnie książka polega na tym, że nic w życiu nie osiągniesz bez lubienia siebie.
Mhm. A to, to podstawa.
Bez lubienia siebie, bez samoakceptacji, bez wybaczenia sobie i innym.
To podstawa.
To jest no logiczne.
To podstawa, tak.
Tylko tam są ćwiczenia z lustrem. Podchodzisz do lustra i mówisz, lubię siebie, lubię siebie, jesteś super. To jest tak trudne. Bo na początku, nie, nie, jesteś głupia. Więc to jest naprawdę ciężkie.
Ale to też jest mega cenne, bo faktycznie warto tak naprawdę przeanalizować sobie słowa, jakich używamy, zwracając się sami do siebie w swoich wewnętrznych monologach, a potem zadać sobie pytanie, czy gdyby nasz kolega mówił do nas w ten sposób, to czy, czy cały czas byłby naszym kolegą.
Tak.
I często się okazuje, że my jesteśmy wyjątkowo brutalni
O tak.
Tak.
wobec siebie.
Tak, to prawda. A ciało?
I to też rozmawialiśmy...
A ciało nas tak. słyszy, nasza głowa nas słyszy i się to wszystko koduje.
Dokładnie. Fizjologia, mózg. I też rozmawialiśmy o tym tak.
Tak, tak.
przed, przed anteną, że najważniejsze to faktycznie siebie zaakceptować, nawet nie bójmy się tego słowa, pokochać, no bo jeśli my tak naprawdę nie akceptujemy, nie kochamy swojego życia, to skąd w ogóle pomysł, że ktoś chciałby stać się częścią tego życia?
Tak.
Bo zapraszamy przecież ludzi do naszego życia, do naszych do związków, no i ciężko się dziwić, że potem ktoś nie chce z nami przebywać, jak my sami tak naprawdę nie lubimy ze sobą przebywać.
Mhm. Tak. I większość tych lepszych poradników jest o tym tak naprawdę, o polubieniu siebie, o samoakceptacji, o odwadze.
To jest pod, podstawą absolutną.
I fajnie od tego zacząć. A, no i widzicie, i jednak po
No, na pewno.
Ale od, tak.
coś my się tu spotkali.
Ale od dobrych, podkreślam, dobrych poradników, bo kiedy mówisz o sprawach typu samoakceptacja, to natychmiast zaczyna zalatywać to jakimś aromatem frazesu.
Dobrych nie trzeba wybierać. Niektóre są straszne. <laughs>
Ale nie dlatego, że to samo w sobie jest głupie, tylko mnóstwo na ten temat głupich książek
Nie, nie, no. Tak.
Tak, to prawda.
napisano, więc trzeba znaleźć te naprawdę, naprawdę dobre i warto w to poświęcić, zainwestować energię.
Tak. Tak, tak, tak.
Proszę Państwa,
Dziękujemy.
Piękna klamra.
Dzięki.
dziękujemy bardzo. Lubimy siebie i Państwa bardzo też lubimy.
Bardzo.
I zapraszamy do naszego życia nieustająco.
Tak jest.